Witam was bardzo serdecznie, tutaj Dead Blaster. Y, Zagramy sobie dzisiaj w G T A trzy. Uznałem, że będziemy nagrywać y, po dwie misje w jednym odcinku, ponieważ są tutaj bardzo krótkie misje. To <clears throat> może dzisiaj nawet wyjdzie drugi filmik. Nie wiem, czy się wam chce oglądać, bo mnie nie, więc wyłączymy to. I nie wiem, czy znacie, ale nie wiem, czy znacie takiego gościa, Jacok T V, z którym będę nagrywał yy, Wolfensteina. Yy, prawdopodobnie pojutrze. A więc jedziemy. Tam mamy jechać, dobrze. Przyznam się, że już grałem w to i będę też nagrywał w San, San Andreas, ale to, to już nie dzisiaj. I nie wiem co, ale stało, nie wiem co mi się stało, ale y, mam jakieś dziwne zamazania grafiki czasami. M- mam nadzieję, że na nagraniu mi się to nie stanie. Dobrze, jedziemy. I aktualnie rozmawiam z moimi kolegami, głównie z kolegą, z którym mam nagrywać na Skype'ie. Więc jeśli byłoby słychać jakieś ich dźwięki w tle, to z góry przepraszam. Dobrze. Kolega mi właśnie mówi, że tym razem nie będą tacy chamscy. Przez nich musiałem drugi raz nagrywać, ponieważ oni mnie tak rozśmieszyli, że nie potrafiłem kontynuować nagrywania. Jedziemy. Zrobimy to i chyba już skończymy, bo... Albo nie, bo takie krótkie filmiki to nie mają sensu, to... Powiedzmy, że to jest jeszcze jedna misja. Ch- chyba, że to jest jedna misja, to, to niech będzie. Idziemy. Dziewczynki Luigiego. Y, z-, mój kolega też nagrywał chyba z tej wersji. A nie, on nagrywał z Vice City. I bo to są bardzo podobne wersje, ja się pomyliłem i zacząłem po nim jeździć, że to ja mam to samo i ten, i później dopiero zobaczyłem, że to się różni. No, on se poszedł, oczywiście zostawił nas, no fajnie. Wow, jaka zamiana. Ja nie mogę. Dobra, idziemy. Przejdziemy tą misję i załatw samochód. O, o, dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Lol. Seks klub. Sek, se, seks klub. Klub. Jakie zboczone rzeczy tutaj są, a podobno to jest... A nie, to jest od szesnastu lat chyba.
Nie, nie było pytania. Jedziemy. Yy, z góry też przepraszam za jakieś nagłe wybuchy śmiechu spowodowane przez mojego kumpla, które już yy, wcześniejszym, od, yy, wcześniejszym nagraniu, znaczy na próbie nagraniu mi przeszkodziły. Kurde, jak ona to ma tempo. No, jestem Misty, fajnie. A ja, jest, ja jestem nie wiem kto. Klawisz numer, aby spojrzeć w lewo przez szyby, bo fajnie. O, fajnie. Wow, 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 wow. Gdzie mamy jechać? Najgorsze jest to, że y, tutaj bardzo szybko wybuchają auta. A przy mojej jeździe to raczej będzie y, najmniej wskazane. Jedziemy. Zastanawiam się nad tym, czy nie nagrywać z San Andreas G T A. I jeśli chcielibyście zobaczyć serię z San Andreas, to piszcie w komentarzach. Mimo że mam mało widzów, to... No. Wow, ile forsy. Hajsy z YouTube'a się zgadza. Dobrze. Jedziemy do domu, zapisać. I chyba będziemy powoli kończyć. Przepraszam, przepraszam, kurde. Te, ta moja polszczyzna. Przepraszam was, że takie krótkie odcinki będą, ale po prostu y, u mnie to się strasznie długo przesyła i jeśli bym nagrywał tak po dwadzieścia minut, to potrwałoby to dłużej niż, yy, niż no komukolwiek się wydaje. Dobrze, więc to, na, to chyba będzie na tyle. Albo mam jeszcze pomysł. Tylko musimy to poszukać. Znaczy, to, to ten mój pomysł musimy poszukać. W pewnym sensie. Musimy iść chyba na tamtą ulicę. Ale oczywiście nie pójdziemy z buta, tylko pojedziemy. E, pożyczonym autem oczywiście. E, powiem wam, o co chodzi. Jeżdżą tutaj takie dwa fajne rodzaje aut i e, ja nie będę jeździł takimi złomami, więc se pożyczę. E, w cudzysłowie pożyczę. Tylko nie wiem, czy akurat spotkamy. Nie, nie policyjny, nie.
Widzę, że nie ma, więc chyba... Chyba nie, nie zdobędziemy go. Chyba wiecie jakie... Jeśli ktoś grał w G T A trzy, to chyba wie, że jeżdżą tutaj takie gangsterskie auta, takie... Yy, znaczy od tej mafii czy czegoś tam. Które są bardzo... O, te też, mo też, też może być. O, i tego sobie weźmiemy. I jedziemy. Właśnie przyszedł drugi kolega na Skype'a i pyta się, co ja robię. Oczywiście nie domyśla się, te, że ja nagrywam, nie? Ależ drifty! Jedziemy, jedziemy. Mamy autko. Następnym razem postaram się podgłośnić dźwięki z gry, a wyciszyć jeszcze bardziej ich tam na Skype'ie. Dobrze. Dobrze. Tak. I tak, to będzie na tyle. Powoli kończymy. Znaczy właściwie już kończymy. Yy, dziękuję za uwagę. Na razie, do następnego razu.